Dzień dobry, witamy na kolejnej lekcji, ale słuchajcie, jakie dzisiaj wydarzenie w naszej klasie. Nasz Juliuszek kończy 2 latka, ma urodzinki.
Tak, już nie jestem taki Juliusz, tylko już tak pan Juliusz bardziej.
Panie Juliuszu, tak będziemy się zwracać, tak?
To dzisiaj zamiast lekcji imprezka, rozumiem?
<laughs> O nie, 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 kochani. Imprezka to może po lekcji, jak już opowiemy o temacie, bo obiecaliśmy przecież Wam drugą część serii tutaj lekcji dla klasy szóstej. Mówiliśmy sobie o wielkich miastach Europy, omówiliśmy Paryż, został nam Londyn. I właśnie dzisiejsza lekcja poświęcona temu tematowi, czyli jak zwykle położenie tego miasta, tak? Zestawimy sobie z Paryżem, czyli znowu podobieństwa, różnice. Udowodnimy, że jest to bardzo ważne miasto, nie tylko europejskie, ale i światowe i pokażemy miejsca warte odwiedzenia.
Także Juliuszku, wszystkiego najlepszego z okazji urodzin, ale teraz czas na lekcję.
Geografia.
Ze świnkami! No to co z tym Londynem, proszę pani?
No co z tym Londynem? To jak zwykle od położenia, słuchajcie, zaczynamy geograficznego. No Londyn, jak widać, zaznaczone kropeczką. Miasto, stolica, zobaczcie, mam tutaj dwie flagi. Stolica Anglii, bo sobie zaraz powiemy, że Wielka Brytania to w zasadzie zlepek kilku krajów i prowincja. I Wielka Brytania, czyli flaga Wielkiej Brytanii tutaj w prawym górnym rogu.
Czyli to nie jest to samo?
No nie jest to samo właśnie. Położony, słuchajcie, też tak jak w przypadku Paryża, nad rzeką. Tym razem będzie to Tamiza, pokażemy rzekę. Powierzchnia, liczba ludności wskazana. Zobaczcie znowu, aglomeracja liczy oczywiście więcej. Jedno z bardzo ważnych, dużych miast europejskich, ale też ważne światowo, jeżeli chodzi o samo miasto, ale też tą aglomerację miejską. Przypominamy, była aglomeracja paryska, tutaj mamy aglomerację londyńską, tak?
Kto nie widział naszej lekcji o Paryżu, to jest na naszym kanale do obejrzenia.
Tak, o Paryżu. Oczywiście w zasadzie trzeba by było obejrzeć, bo na końcu tej lekcji jest zadanie domowe, które nawiązuje właśnie do tej pierwszej lekcji, bo to jest tak naprawdę kontynuacja tematu. No teraz właśnie o co chodzi z tą Wielką Brytanią. Wielka Brytania, słuchajcie, czyli Zjednoczone Królestwo Wielkiej Brytanii i Irlandii Północnej. Tutaj jak sobie popatrzymy, to jest pełna nazwa tego państwa, tak?
To jest pełna nazwa tego państwa.
Jak sobie popatrzymy, no to mamy tutaj pewne części, które wchodzą. Jak widzicie, mamy Walię, mamy właśnie Anglię, gdzie leży Londyn, mamy Szkocję i tutaj część północną Wyspy Irlandii, a ta część nazywa się Irlandia Północna. To wszystko składa nam się na Wielką Brytanię. I przy okazji przypominam, Wielka Brytania, wyspa tutaj, tak? Czyli to jest państwo unitarne wyspiarskie. No, pamiętać, bo mówiliśmy o różnych obiektach geograficznych, wyspy też się nieraz nam pojawiały.
No to już z każdej strony jest wodą otoczona.
Dokładnie.
No.
I jak widzimy, kochani, oczywiście jeszcze mówiąc o Londynie, tak, to jest wielkie miasto, też bardzo licznie odwiedzane, tak jak Paryż zresztą przez turystów, także bardzo takie też wśród turystów odwiedzane, znane i cenione.
No i oczywiście ta rzeka Tamiza, o której już wspominałam, zobaczcie, tutaj mamy widok na rzekę.
Ale wielka rzeka, zobaczcie.
W południowej Anglii, słuchajcie, zobaczcie, jest długość 346 km i jest to druga rzeka najdłuższa w Wielkiej Brytanii, wcale nie jest pierwsza. Ta Severn rzeka 354 km sobie, no prawie sobie liczy.
Oj, to prawie.
I jeszcze mówiąc o tutaj położeniu Londynu, jak widzimy też tereny nizinne. Mieliśmy Paryż w części, która nazywała się Basen Paryski. Ja mam nadzieję, że pamiętacie. Tutaj mamy obniżenie, część dolinną, która nazywa się Basen Londyński, więc znowu jest podobieństwo, tak?
Ale znowu pamiętajcie, że to nie, że to jest pływalnia, tylko tak się ten teren nazywa.
Obniżenie. Nie, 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 nie. To jest tak obniżenie terenu. I tutaj, kochani, czyli tak, zarówno Paryż, jak i Londyn położone nad rzekami, tak, tereny nizinne i tu basen jeden, paryski, basen londyński. O tym pamiętamy. No i oczywiście te rzeki, tutaj Tamiza, a Paryż leżał nad...
Sekwanów.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Ja uderzyłem.
Jak zwykle zabłysnął Ferdynand. I przy okazji, kochani, jak mówimy, to zwróćcie uwagę, mamy kanał La Manche przecież między Wielką Brytanią a Francją. Nieraz pewnie też go pokazywaliśmy, jak właśnie były wspominane obiekty. Pewnie w atlasie też co niektórzy oglądali, zwracali uwagę, patrząc na mapę ukształtowania powierzchni, mamy kanał La Manche i tutaj, gdzie mamy cieśninę kaletańską, słuchajcie, zobaczcie, mamy tunel kolejowy właśnie pod tą cieśniną, zaznaczony zresztą.
Jak to pod wodą jest tunel?
No właśnie, teraz to jest najwęższa część tego kanału. Ten eurotunel ma długość około 50 km i łączy miejscowości zaznaczone, tak, we Francji i oczywiście w Wielkiej Brytanii. Oddany został do użytku w 1994 roku. W waszym podręczniku nawet też jest taka fotografia, zobaczcie, chodzi o to, żeby usprawnić komunikację między właśnie tymi miastami, między tymi dwoma też państwami i wybudowano właśnie taki tunel kolejowy, czyli jest on oczywiście też dostępny dla samochodów, które są przewożone, jak tutaj widać, pociągami. Tak? Chodzi o to, żeby się przedostać w ten sposób. A pamiętamy kanał La Manche, że też się właśnie tutaj znajduje.
No to przydatne, nie trzeba pływać.
Przydatny. No właśnie, w tym przypadku jest to przydatne. Atlas sobie z boczku zostawimy. Co jeszcze wyróżnia Londyn? Jak sobie zwrócimy uwagę, przecież było już, mówiąc o Paryżu, pamiętacie, chłopaki, że jest to przykład krajobrazu wielkomiejskiego. Jak spojrzymy sobie na Londyn, no to też krajobraz wielkomiejski i co ważne, tutaj nam się też rzuca już w oczy też jeden z takich ważnych obiektów, też pewnie dla nas turystów Ważne znaczenie ma diabelski ogromny młyn, który obraca się, słuchajcie, niezwykle wolno i niosąc też takie klimatyzowane kapsuły obserwacyjne, do których oczywiście można wsiąść.
Tak? No to też wielkomiejski, wiadomo.
I podczas takiego 30-minutowego obrotu można podziwiać właśnie takiego panoramę Londynu z góry i tym bardziej się upewnić, że jest to przykład krajobrazu wielkomiejskiego.
No to strasznie wysoko tam musi być, co? Jak ktoś ma lęk wysokości, to chyba nie polecamy.
<laughs> No to może trochę by było gorzej, chociaż wszystko zależy, jak sobie z tym poradzi i czy w ogóle się zdecyduje, prawda, na wybór tej atrakcji. Przy okazji musimy powiedzieć, że znowu podobieństwo, kochani. Paryż też był przykładem miasta wielokulturowego. Mówiliśmy, że dużo różnych osób, tak, napłynęło właśnie z dawnych kolonii francuskich między innymi, a tutaj w tym przypadku Londynu mamy też oczywiście tą wielokulturowość zaznaczoną. Mamy dużo też osób pochodzących z Azji, między innymi Hindusi, ale przykład, słuchajcie, chyba najlepszy. Mieszkają tu ludzie pochodzących właśnie z całego świata, wyznawcy też wielu religii. Tutaj mamy zresztą obecnego burmistrza, fotografia, która się ukazuje Londynu, który jest z pochodzenia Pakistańczykiem i praktykującym muzułmaninem. I trzeba pamiętać,
A faktycznie, zobaczcie, jak takie nazwisko, to już się tak nie kojarzy.
no właśnie, Khan,
Jakiś William Smith, nie?
no właśnie, tak.
Tylko tak inaczej raczej.
I trzeba pamiętać, że najliczniejszą mniejszością narodową Wielkiej Brytanii są Polacy, co zresztą nieraz zwracaliśmy uwagę, że chociażby polskie sklepy, tak? Znajdują się w sumie około 700 tysięcy obywateli naszego kraju mieszka właśnie w kraju tutaj Wielkiej Brytanii, z czego 130 tysięcy w samym, słuchajcie, Londynie. No i na zdjęciu właśnie widzimy przykład też takiego sklepu.
Bardzo dużo, bardzo dużo Polaków wyjechało właśnie, jak Polska weszła do Unii Europejskiej.
No więc właśnie, więc kolejna, słuchajcie, o tak, to był ten moment, tak, w zasadzie dokładnie tak. Dużo zresztą tam też zostało. To jest kolejne podobieństwo. Oczywiście będą też różnice. Znowu, dzielnica La Défense, która była biznesowa w Paryżu. Tutaj mamy City of London. Skupia się, jak widać, znowu takie, tak, centrum biznesowo, handlowo, bankowo, ubezpieczeniowe Wielkiej Brytanii.
No, widać jakieś wieżowce, biurowce.
Tak, większość takiej właśnie działalności tutaj występuje i uwaga, jest tu też londyńska giełda papierów wartościowych. Londyn to też taki ważny, słuchajcie, ośrodek handlu, gdzie mamy wiele banków, właśnie domów maklerskich, firm różnego rodzaju też ubezpieczeniowych, jakieś instytucje naukowo-badawcze, tak, ale też redakcje brytyjskich tutaj chociażby gazet, tak, The Times, The Guardian, to tutaj też musimy o tym pamiętać. Z kolei pamiętacie, jak mówiliśmy o Paryżu, a ci, co nie pamiętają, to sobie zobaczą, tam takie centrum kulturalne, tak, kulturowe, stolica światowa mody, związane z artystami, tam było to wzgórze Montmartre i z kolei troszeczkę inaczej jest kojarzone, a tutaj takie centrum też finansowe. Więc Londyn i Paryż znowu mają części takie same, podobne, ale też są różnice. Różnice też dotyczą, słuchajcie, w samym układzie przestrzennym tego miasta. I to chyba najlepiej pokazać, jak wspominaliśmy, pokazywaliśmy Paryż też ten właśnie układ przestrzenny i od razu mamy Londyn. Zobaczcie, tu już na pierwszy rzut oka widać, że oczywiście są elementy wspólne, czyli te wszystkie drogi, ulice rozchodzą się tak od samego centrum wokół i mamy miejscowości też wokół, dlatego stąd mamy tutaj aglomerację jako zespoły miejskie, ale z kolei widzimy, że sam Paryż, zobaczcie, granice Paryża, samego Paryża są o wiele mniejsze i jest taki bardziej chyba chaotyczny ten Paryż, niż jak sobie porównamy granicę fioletową tutaj linią Londynu, po pierwsze większe, po drugie bardziej chyba uporządkowane i tu tak wyraźnie widać dookoła tą obwodnicę, tak? Czyli już też jest różnica, jeżeli chodzi o ten układ przestrzenny miasta. Co tutaj jeszcze, kochani? Przede wszystkim mamy tu bardzo ważne miejsce, jeżeli chodzi o też węzły komunikacyjne, no bo Londyn oczywiście jest też takim ważnym międzynarodowym portem lotniczym. Mamy London Heathrow. Tutaj uwaga, największe lotnisko Europy, tak?
Halo!
Największe w Paryżu, mówiliśmy, że też jest lotnisko, natomiast to było drugie co do wielkości. Ten port lotniczy położony 24 km od centrum miasta, tutaj Londynu. Jak widać, no, robi wrażenie, tak, już sam widok z lotu ptaka uwidacznia tą wielkość tego właśnie naszego, w tym przypadku samolotu, może być z lotu ptaka samolotu.
Albo samolotu.
I jak widać, no, jest to port lotniczy, który no, robi tutaj wrażenie, widać jego wielkość. Także to jest też taka ważna ciekawostka i przy okazji rzecz, która nam też ten Londyn wysuwa na prowadzenie. Mówiliśmy o metrze jako środku transportu w przypadku Paryża. Tutaj oczywiście metro londyńskie też występuje i uwaga, to są te linie kolejowe, które przebiegają w podziemnych tunelach, ale też na powierzchni, tak? Które właśnie widzimy też na zdjęciu w tym przypadku. Uwaga, jest to najstarsze metro na świecie, londyńskie. Pierwsi podróżnicy skorzystali z niego w 1863 roku.
Oj.
Dla porównania, <laughs> dobrze, dla porównania, słuchajcie, jeżeli chodzi o metro w Paryżu, bo tam też mówiliśmy, to z kolei otwarto je w 1900 roku, 37 lat później.
No.
Tak? Znowu Londyn tutaj jest tym pierwszym.
Ale ja chciałem zwrócić uwagę, że zobaczcie, 1863 rok, no to XIX wiek, nie? To nam się kojarzy, że tam, nie wiem, ludzie na koniach jeździli, nie? I tak dalej. A tu zobaczcie, w Londynie już metro było.
I nazwa tak, też metra Underground wskazuje na podziemne położenie, ale musimy pamiętać, że też oczywiście znajdują się trasy nad ziemią. No i kochani, jeżeli byśmy się dalej chcieli przemieszczać po Londynie, jako też oczywiście różnymi środkami innymi transportu, to zostają nam jeszcze kochani, do wyboru chociażby londyńskie autobusy, takie charakterystyczne, tak?
Jakieś takie wysokie, nie?
Takie wysokie, właśnie piętrowe, często czerwone, ale możemy też wybrać to też charakterystyczne londyńskie taksówki, jak widać. Większość tych pojazdów mają kształt taki charakterystyczny, kolor też jest czarny.
No jak karawan trochę wygląda, nie?
No, potocznie się mówi na nie black cabs, czyli takie czarne taksówki, spotykane właśnie w Londynie, będące ich wizytówką. I uwaga, też często się nazywa mianem London Taxis. Co je wyróżnia, to fakt właśnie, że mają dość wysoką kabinę. I wynika to stąd, że uznano, że jeszcze w czasach, gdy taksówkami były dorożki, powinny mieć na tyle wysokie właśnie wnętrze, aby mężczyzna, słuchajcie, w cylindrze nie musiał go zdejmować. Wymóg obowiązuje co prawda do dziś, no ale wiemy, że dzisiaj takie wysokie kapelusze już nie są tak użytkowane i już moda się też zmieniła, tak? Także też pamiętajmy, że taki charakterystyczny element krajobrazu, tak, londyńskiego to właśnie te taksówki.
A w Nowym Jorku są żółte taksówki, a tutaj czarne, zobaczcie, też takie ciekawe.
A w Nowym Jorku są żółte, tak. A tutaj czarne. W ogóle krążąc, słuchajcie, po Londynie, to przecież możemy spotkać też charakterystyczne elementy, takie jak budki telefoniczne, tak? Które wiemy, że no, dzisiaj w Polsce raczej już chyba nie spotkamy, w ogóle się tego nie używa, a też oczywiście tutaj na tym terenie tego miasta takie właśnie możemy znaleźć, takie punkty właśnie też charakterystyczne.
Też takie czerwone, prawda?
Takie czerwone. Chyba akurat nie włożyłam tego do prezentacji, ale ufam, że każdy wie, jak wyglądają. I teraz,
A teraz to ja myślę, że niektórzy naszych uczniów to pewnie nigdy nawet nie dzwonili z budki. I nawet nie wiedzieli może, jak się kręci ich numer.
no tak, jak ktoś jest młodszy, no właśnie, ale to sobie spojrzycie najwyżej też w internecie. No i teraz jak zwykle też te atrakcje, co wyróżnia sam Londyn. Słuchajcie, my zawsze też poszukujemy tych takich geograficznych odniesień, przecież geografia w końcu ze świnkami, jakby nie było. Bardzo ważne miejsce, Greenwich, czyli dzielnica Londynu. Tam, uwaga, przebiega południk zerowy. My przecież mówiliśmy o południku zerowym już nie raz, określając chociażby długość geograficzną. Ja tylko przypomnę, południk zerowy, słuchajcie, widać, tak, przebiega, tu jest Londyn, tak, przebiega przez właśnie Londyn, dzielnicę tutaj Greenwich.
Tak.
I przypominam, znajduje się tutaj właśnie Królewskie Obserwatorium Astronomiczne, które no, znajduje się niby właśnie na tym południku zerowym i mamy tu zresztą zaznaczoną też taką linią. Przypominam, że wszystkie miejscowości leżące od południka zero na wschód mają długość geograficzną wschodnią, na zachód mają długość geograficzną zachodnią, tak?
Przypominam w ogóle, słuchajcie, że...
Ale proszę pani, bo tam ten pomnik to podobno się okazało, że nie w złym miejscu postawili.
A, no czekałam właśnie na to tutaj.
Kiedyś na naszym fejsie żeśmy informowali naszych widzów z taką ciekawostką.
Na naszym Facebooku. Nawet nie jestem pewna, czy w jakimś filmiku też nie wspominaliśmy, jak było o tej długości, a może nie, ale na Facebooku na pewno. Okazało się, że troszeczkę się pomylono, no ale przyjmuje się, że tutaj właśnie przebiega ten południk zero. Wracając do południka, bardzo się cieszę, że Ferdzias o tym pamiętałeś, bo trochę czekałam na tę reakcję. Południk zero, na niebiesko zaznaczono państwa, przez które przechodzi. Oczywiście nie będziemy ich tu wszystkich wymieniać, tylko zwracam uwagę państwa europejskie, afrykańskie i zobaczcie też Antarktyda, która oczywiście nie jest państwem, tak? Jest kontynentem, ale przechodzi.
Ale południk zerowy przez nią przechodzi.
A na czerwono zaznaczono te, przez które przechodzi równik, czyli mamy oczywiście państwa Ameryki Południowej, znowu Afryka Środkowa i tutaj oczywiście indonezyjskie wyspy, czyli tutaj Azja. Kochani, przy okazji warto pamiętać, to są ważne, ważne linie na mapie, które właśnie określają nam szerokość, długość geograficzną.
A przez Paryż nie przechodzi południk zerowy. Czyli tym się różnią, na przykład.
Na przykład, <laughs> no właśnie. Teraz takie miejsca, które też warto zobaczyć, już takie czysto też, kochani, turystyczne, tak? Tower of London, czyli taka żywa historia miasta, jak sobie zobaczycie. Niewiele budynków może pochwalić się tak pełnym wachlarzem pełnionych, dużym wachlarzem pełnionych funkcji, słuchajcie, czyli tak, tutaj mieściło się i więzienie, i mennica, i skarbiec, arsenał, ale też wykonywanie miejsca egzekucji. Od roku 1078 jest też fortem, a dzisiaj mieści klejnoty koronne.
Oj!
Także bardzo ważne miejsce, myślę, że warte też odwiedzenia, jak będziecie w Londynie. No oczywiście symbol, czyli Big Ben, przy okazji widoczne gmachy parlamentu. Taki Big Ben, czyli największy zegar w mieście, mieszczący się na neogotyckiej wieży, co kwadrans wybija charakterystyczną melodię. Uwaga, waży 13 ton ten dzwon, tak, pełniący funkcję od roku 1859. Obecnie nazwa Big Ben, słuchajcie, to zarówno do dzwonu, jak i do zegara się tutaj odnosi. A od września 2012 roku ta wieża została oficjalnie nazwana Elizabeth Tower dla uhonorowania 60-letniego panowania Elżbiety II. Taka ciekawostka przy okazji.
Każdy może sprawdzić, która godzina.
Każdy może sprawdzić, która godzina. Dalej oczywiście opactwo Westminster, czyli kompleks takich budowli położonych nad Tamizą. Tu właśnie ten pałac westminsterski, który zresztą za chwileczkę mamy. O, zobaczcie, gdzie mamy właśnie parlament, z tym właśnie Big Benem znowu widać, tak? I oczywiście, kochani, tutaj co jeszcze opactwo, wracam do tego, związane jest też z historią Anglii, czyli od czasów tutaj Wilhelma Zdobywcy koronuje się tu władców kraju. Tutaj mamy groby królewskie.
A no właśnie, bo warto pamiętać, że Wielka Brytania jest królestwem.
Przecież to jest właśnie królestwem, a królową, dokładnie.
Ma królową teraz aktualnie. Mhm.
I mamy tu różne pamiątkowe też tablice najwybitniejszych twórców angielskich, uczonych, polityków, tak? Pałac tutaj też przy okazji pokazujemy, taki zabytkowy, oczywiście siedziba właśnie brytyjskiej Izby Gmin, Izby Lordów, różnych urzędów, tak? Oczywiście też zabytek wpisany na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Bardzo ważny punkt, katedra Świętego Pawła, jedna z najpiękniejszych w ogóle na terenie właśnie Londynu. Budowa, słuchajcie, no jak widać budowla robi wrażenie. Mamy tutaj też taki charakterystyczny kopułę, która się rzuca nam w oczy już z oddali, o wadze 700 ton, tak? A we wnętrzu oprócz świątyni znajdują się także kilka galerii mamy. Także przepiękna budowla, warto zobaczyć. Oczywiście Tower Bridge, czyli też symbol miasta, charakterystyczny most o dwóch zwodzonych przęsłach, jak widzicie zresztą, z mechanizmem ukrytym w pięknych wieżach i z górnej kładki roztacza się piękny widok nad Tamizę, tak? Bo mamy tu właśnie rzekę.
Czyli można tam wejść na górę sobie?
Tak. Pałac Buckingham to chyba też miejsce, które nam się bardzo mocno kojarzy, kiedy pojawiają się właśnie.
Tam chyba, no właśnie, tam królowa mieszka, nie?
Tak, słynny właśnie siedziba, słynny pałac, siedziba rodziny królewskiej, największy pałac królewski, który wciąż pełni swoją pierwotną rolę, tak? Bo nie tylko to jest dom rodziny królewskiej, którą widzicie, ale miejsce, gdzie odbywają się różne uroczystości państwowe. Część pałacu można zwiedzić, oczywiście nie wchodząc za te tereny prywatne, i dla Brytyjczyków pałac stanowi właśnie też taki symbol, w ogóle symbol Wielkiej Brytanii, tak? I zobaczcie, tutaj jeszcze chciałam pokazać, o przepraszam, drugą stronę, przed tym pałacem mieści się też pomnik królowej Wiktorii. I pamiętajmy, że w ogóle Londyn jest też kojarzony z różnymi licznymi historycznymi parkami, tak? Mamy Hyde Park, mamy James Park, St. James Park, różne muzea, galerie, to też jest podobne znowu do Paryża, ale znowu my mamy inne przykłady. Jeżeli byście chcieli obejrzeć muzea właśnie, no na pewno takiego nie ma.
No, Muzeum Brytyjskie to na pewno nie ma w Paryżu takiego.
Tam mówiliśmy o słynnym Luwrze, tak? A tutaj Muzeum Brytyjskie, czyli eksponaty z przekroju ludzkiej cywilizacji od tych czasów prehistorycznych, zresztą widać tutaj na fotografii wewnątrz możemy zobaczyć, aż po współczesność, tak?
O, jakieś posągi takie. O.
Różne rzeźby, różne jakieś skarby, tak? To wszystko możemy we wnętrzu oglądać dla miłośników właśnie i sztuki, i kultury bardzo ważne miejsce. Mamy też inne muzeum, oczywiście tych muzeów jest więcej, prawda? Wszystkich nie wymienimy.
Tyranozaur!
To nie tyranozaur, chyba diplodok, ale jak najbardziej dinozaur. Muzeum Historii Naturalnej.
A.
Nie da się, słuchajcie, go zwiedzić W całej okazałości przez jeden dzień na pewno nie. Miejsce tłumnie odwiedzane właśnie przez wielbicieli przyrody. Znajduje się tu ponad 70 milionów, słuchajcie, różnych eksponatów.
70 milionów eksponatów?
Tak. Dziedzin takich jak botanika, <laughs> no, mineralogia, tak, paleontologia, zoologia jest zaprojektowane w taki sposób, dzięki czemu świetnie bawią się też tutaj ci najmłodsi, ci, którzy właśnie lubią oglądać tego typu rzeczy, wystawy.
To chyba z miesiąc by się wszystko oglądało.
Także muzea, oczywiście też Muzeum Figur Woskowych, no i mówię, wiele, wiele różnych galerii, ważnych miejsc. A chociażby jeszcze można pamiętać o takim domu towarowym jak właśnie Harrods, tak, gdzie możemy też różne rzeczy kupić, jako też pamiątki z Wielkiej Brytanii. Pamiętajcie, że Londyn i Paryż to wielkie miasta Europy. Każde z nich jest zarówno podobne w pewnych aspektach, ale ma też swoje oczywiście unikatowe, unikalne cechy. Tyle z mojej strony, natomiast właśnie teraz przyszedł czas na ulubioną część moich świnek, czyli na zadanie domowe.
Na zadanie domowe, bo ostatnio mieliśmy lekcję o Paryżu, nie było zadania domowego, no bo mówiliśmy, że będzie jedno wspólne zadanie dla tych dwóch lekcji. Także kto chce rozwiązać zadanie, to powinien jeszcze obejrzeć lekcję o Paryżu. Także zapraszamy. A zadanie domowe jest takie, że zobaczcie, tu my jesteśmy, nie? Ja tutaj, zobaczcie, byłem w Paryżu. No, a ja tutaj w Londynie mam taką czapkę właśnie brytyjską. I teraz zobaczycie, że tutaj pokażę wam różne zdjęcia, jakie zrobiliśmy na naszych wycieczkach z Juliuszkiem. Że ja tutaj z Paryża pokażę, a Juliusz z Londynu. No i musicie rozpoznać właśnie, które zdjęcie zostało zrobione w Paryżu, a które w Londynie. No i jeszcze w niektórych przypadkach was poprosimy, żebyście napisali, co tam jest na tym zdjęciu. Nie tylko, że to na przykład Londyn, ale jeszcze co to jest dokładnie. A to wam wytłumaczymy. Tutaj jest na przykład jedyneczka, taki most. I teraz napiszcie, jak on się nazywa i gdzie się znajduje, w Londynie czy w Paryżu. No, a później dwójeczka, a tu takie coś. Nie możemy powiedzieć, co to jest, musicie właśnie wiedzieć, co to jest i w jakim mieście się znajduje, w Paryżu czy w Londynie. Tutaj trójeczka, taki obraz, jakaś taka pani na obrazie. Podobno znany obraz, także powinniście wiedzieć, jak się nazywa ten obraz. I tutaj takie podpowiedź, że możecie podać nazwę obrazu albo na przykład muzeum, w którym się znajduje, no i oczywiście miasto, czy to Londyn, czy Paryż. A tutaj mamy rzekę, to się wydaje trudne do rozpoznania, no bo jak rozpoznać rzekę? No rzeka to jest woda i tyle, nie? Ale jak się przypatrzycie, to rozpoznacie. Jakie to miasto, no to jak będziecie wiedzieć, jakie to miasto, to też napiszcie, jaka rzeka, nie? Tutaj mamy później piąteczkę, tu jest lotnisko z kolei. Tutaj jest podpowiedź, zobaczcie na zdjęciu napisano, że jest to największe lotnisko w Europie. Więc napiszcie, jak się nazywa to największe lotnisko w Europie, no i gdzie się znajduje, w Londynie czy w Paryżu. A tutaj znowu rzeka i znowu niby woda, woda, ale jak się przypatrzycie, to będziecie wiedzieć, jakie to miasto i jaka to rzeka. Później mamy siódemkę. No tutaj jest takie zdjęcie, które pokazuje, że zostało zrobione w tym mieście, co uchodzi za stolicę mody. Więc tutaj tylko napiszcie, czy to Londyn, czy Paryż uchodzi za stolicę mody.
Ósemeczka, metro. No metro jak metro, ale tutaj nam chodzi o to, w którymś z tych miast, czy w Londynie, czy w Paryżu jest najstarsze metro na świecie. Ósemka. No i dziewiątka, południk wzorowy, przez które z tych miast przechodzi, czy przez Londyn, czy przez Paryż. Tutaj napiszcie dziewiątka. I ostatnia dziesiątka jest tutaj taka dzielnica, tutaj się biznesowa, się nazywa La Défense. I teraz napiszcie tylko, czy to jest w Paryżu, czy w Londynie. No i jak zawsze, słuchajcie, czekamy na odpowiedzi w komentarzach pod tym filmem. Czekamy jak zawsze do soboty do godziny 20. No, a dzień później podamy prawidłowe odpowiedzi w specjalnym filmie i pozdrowimy wszystkich, którzy rozwiązali zadanie. Także zachęcamy. Tak jest, słuchajcie, powodzenia i czekamy na wasze rozwiązania. Cześć! No, a my się udajemy na moją imprezkę urodzinową. Cześć!